Witam ponownie. Wyruszyłem na autohandle. Mam kluczyki od ciekawej Asterki. Działa. A ten tutaj nówka sztuka. Zamyka. Pamiętajcie o łapeczkach, o komentarzach, reklam nie przewijamy. Pod filmami macie też numer konta zrzutka, zbieramy kaskę na paliwko. Fajna pogoda, cieplutko, lekkie zachmurzenie, idealna do nagrywania. No dobra, to sobie odjedziemy kawałeczek. Fajny kolor samochodu. I się jej przyjrzymy z bliska. Po otwarciu drzwi jak mi tutaj ładnie zapachniało. Chyba środek był prany. Jak jechałem do Radomia, słońce dawało. Troszkę bryczki się tutaj nagrzały na słońcu. Odsunę sobie fotel, gdzie on ma tutaj regulację teraz. Tu jest. Dobra, jedną ręką niewygodnie. Fotele takie troszkę ala kubełkowe. No i tutaj zauważyłem, że jest wysuwanie pod uda. Bardzo fajna rzecz dla ludzi wysokich. Jak wiecie, u mnie wszystko bez cięć, bez montażu. Może wyjść troszeczkę chaotycznie, ale chyba już się do tego przyzwyczailiście. Piąteczka na szybie. Co tutaj mamy na kartce? Rok 15, 137 przejechane, dieselek 1.6, 136 koni, czyli ta mocniejsza wersja. Bogate wyposażenie. LEDy, ksenon i inne bajery. No to co? Tutaj po kierownicy widzę troszeczkę tak jakby ślady zużycia, może ktoś miał ręce nakremowane, bo często tak się dzieje. Muszę tutaj szybę otworzyć, bo chyba się, słuchajcie, uduszę. Tak się bryka nagrzała. Spróbujemy odpalić. No, zobaczymy, jak to pali. Pyk. I chodzi. 137 604. Ja pierniczę, panie, weź mi tą wichurę tutaj zmniejsz. Teraz gdzieś tu się to zmienia, czy gdzie? Tu się zmniejsza. Dobra, góra, dół. Grzane fotele. Trzyfunkcyjne. Tematy lubią tutaj w tych fotelach w Oplach wysiadać. Teraz nie sprawdzę, czy grzeją, bo fotele i tak są od słońca Dosyć mocno nagrzane. Elektroniczny ręczny, czy jest spuszczony, czy nie. Nic się tutaj nie podświetla, czyli chyba jest w porządku. Trzyma coś? Nie, nie czuję, żeby coś go trzymało. Sprzęgiełko działa prawidłowo. A to też ważne, bo mamy tutaj dwumas. Jak się wysypie, tanio nie będzie. No. Fajnie chodzi kierownica. Leciutko. Regulacja w sporym zakresie. Skrzynia szósteczka manualna. Teraz zaciągłem ręczny. Się wyświetlił. Szósteczka manualna, tak, wiem, to jest ta skrzynia OM32 czy jakaś taka, ale trzeba zadbać, żeby wymienić na czas w niej olej i niby w tych rocznikach już została poprawiona. Muszę przewietrzyć to auto, bo nie dam rady. Normalnie wsiadłem i zaczynam się pocić. Wnętrze czyste i zadbane, podświetlane lusterka. Pasażerka również. Schowek na okulary jakiś? Nic tu nie widzę. Gdzie tu jest jakiś schowek na okulary? Nie widzę. Czy jest nawigacja? Jest. Kontrola trakcji jest. Z tego co widzę chyba. Co to jest? Podgrzewana kierownica? Tak wygląda, jakby była. Słuchajcie. Gniazdo USB 12. Tu jest tak jakby lekko wygumowane. Uchwyt na kubeczek. No i tutaj mamy takie jakby na kubeczki. Można to wyjąć z tego co widzę. I tutaj takie gumki, czyli dwa można by włożyć. Na upartego. Z gumką. <laughs> Podłokietnik no nie jest za głęboki, ale jest za to regulowany. Czyli słuchajcie, nie jest źle. Deska się ugina, miękka. Już Wam kiedyś mówiłem, że Opelek w sumie jest sympatycznym samochodem. Mamy lusterka, widzę, składane też. Tylko chyba w tą, czy w tą, czy jak to się robi. Tutaj bardziej nie mogę tego przekręcić. Lewo, prawo.
Nie, składania chyba tutaj nie ma. Z tego co widzę, ale sterowanie jest tylko. A tutaj mamy od strony pasażera. Też działa. Szyby już sprawdziliśmy częściowo, ta za mną i tu też działa. Tempomacik jest. Klimę wypadałoby sprawdzić, czy działa. Na środek zmniejszmy na minimum temperaturę i zobaczymy, czy działa, czy nie działa. Może troszkę teraz bym ten nawiew zwiększył. Już chwileczkę auto chodzi. Słuchajcie, tutaj sprzedawca mi powiedział, że został już wymieniony rozrząd, łańcuch, tak? Kiedy została sprowadzona, ponieważ delikatnie po odpaleniu, jak auto było zimne, rozrząd hałasował. Także jest na to faktura. Także wiadomo, że w tych autach często właśnie to jest 1.6 diesel fiatowski tutaj pod maską. Dobry silnik JTD w najmocniejszej wersji 136 koni na łańcuchu, no ale te łańcuchy lubią się rozciągnąć przed czasem i lubią sobie hałasować. Także tutaj już Wam problem odchodzi, jest na to rachunek, jest fakturka. No i klima chłodzi, dobra. Byłem niedawno przeziębiony, nie będę tutaj szalał, bo i tak mnie chrypa cały czas łapie. Są jakieś książki, rachunki. Może niech sobie tutaj pochodzi, a my sobie ją obejrzymy dokładniej. Co wy na to? No. Obszycia, takie ala skórzane, tutaj miękko. Fotel, tak jak mówię, ala kubełkowy. Co on tu ma? Pompowanie chyba lędźwiów, tak. No. No tutaj po tej kierownicy delikatnie widać. Tak jakby ktoś miał łapska czymś nakremowane, no i ślad został. Nie będę zamykał do końca drzwi, bo kluczyki są w stacyjce. Jakby mu się zachciało zatrzasnąć, no to będzie, słuchajcie, lipa. Tutaj już przyoszczędzili, tutaj dali identyczną wstawkę jak z przodu, siateczki, tunel średni, no i tutaj mamy schowek i cup holderki. No do tyłu widoczność taka sobie, szerokie te słupki są tutaj. Parktroniki mamy. Oponka, ładny bieżnik, tarcze w porządku. Good ride. Zaraz o Jezu, ale nawalił. Auto czyste, myte, musiał nawalić jakiś pterodaktyl chyba, bo taki wielki ten kloc. <laughs> Co tu mamy? Lampeczki, schoweczki, mata gumowa, pod spodem koło. Dobrze, że jest mata. Niedawno mi się też coś wylało w samochodzie w Avensadorze przy ostrym hamowaniu. Dobrze, że była mata, bo cały bagażnik miałbym mokry. Fajny kolor samochodu. No tutaj takie malutkie zadrapanie. No ale bryczka ma już 10 lat, więc wiecie, też ma prawo mieć jakieś niewielkie mankamenty. Z tyłu chyba w ogóle nikt nie jeździł. Tutaj na nadkolu też, o, tu taki malutki wgniotuś. Nawet nie powinienem wam tego pokazywać, bo... No ale jest, no to już pokażę. Z przodu czysty samochód zadbany. Tutaj na szybie. Tak, na szybie, żeś szybę opuścił i na szybie. Tutaj też piąteczki. Z przodu jaka oponka? O, też good ride, tarcze w porządku. Jeszcze oponka ładna. Kolor ładny. Ten przedni zderzak troszeczkę tak jakby się różnił. Nie wiem, ale ciutkę. Albo światło tak pada. No nie wiem. No ale plastikowe elementy lakierowane mają to do siebie, że czasami mają trochę inny odcień. A może po prostu był gdzieś przydrapany i został przelakierowany. Nie wiem. Nie będę w to wnikał. Plastiku miernikiem raczej się przemierzyć nie da. Alusek jest. Nawigacja jest. Rozrząd po wymianie. Amorka nie ma tutaj. Badylek. Jakiś wariat widzę dobrał się do poszycia. Dojście do żarówek. No, takie sobie. Silnik chyba nawet za bardzo myty nie był. Nie widzę zapoceń. Pracuje równo. Ekonomiczny skubaniec. Może damy mu w rurę, zobaczymy, czy kopci, czy dymi. W ogóle, czy da się to wkręcić na obroty?
Spory wiaterek dzisiaj, także chyba i tak byśmy nic nie zobaczyli, bo wszystko rozdmucha. Auto już jest, jak widzicie, zarejestrowane w Polsce, na polskich blachach. Pokażę Wam cenę, no i podam jakiś kontakt do sprzedawcy. Oczywiście u mnie wszystko macie jak na tacy. No dobra, 27 900 do negocjacji pewnie. Rok 15, 137 przejechane. Bogata wersja. LEDy, ksenony. Podgrzewana przednia szyba. Nie zwróciłem na to uwagi. Także dosyć taka asterka fajnie wyposażona. A teraz Wam pokażę jeszcze kontakt. O, tutaj taka kuga się pojawiła. Może nagramy. Proszę bardzo. Memory 5 siara i wszystko jasne. Jeżeli kogoś interesuje Opelek w dieselku, ekonomiczny, dynamiczny. Można jeszcze zacipować na 160. No to co? Kontaktować się, przyjechać, obejrzeć, przejechać się, wjechać na kanał, pojechać gdzieś w trasę, rozpędzić, negocjować i kupować. Pozdro!